Ech, nie było łatwo kupić tego Passata od tego Janusza, ale się udało, w końcu to jedyne auto, na które było nas stać. A ogólnie Arti, słyszałem, że Shogun i Lukasox wychodzą dzisiaj z więzienia, mieliśmy sporo szczęścia, że nas też nie zamknęli za ten wyścig. Biedny Shogun, policja zarzuciła mu utopienie dealerki. To nasz nowy dom. Posprzątaj tam, a ja pojadę kupić coś do jedzenia. Dobra, jestem na miejscu, zobaczymy, co oni tu mają. Strasznie drogo mają tu na tej stacji. Mam pomysł, niedaleko było jezioro, złowię jakieś ryby na obiad. Nie mam pozwolenia na łowienie, ale co tam, obiad ważniejszy. Mam pełne wiadro ryb. Ciekawe, dlaczego wszystkie w tym jeziorze były martwe. Kogo to obchodzi, ważne, że mamy co jeść. Arti, coś ty zrobił, te jezioro było zatrute, te ryby nie nadają się do jedzenia.